Możemy sobie polatać momentami tak koło pięciu dmucha. Janek przywiózł swój, swój wózek w wersji do jeżdżenia po śniegu z przednią dużą płozą, zmienił troszkę. Waldek ze swoim Pluto przyjechał radochę, mają dzieciarnia, to nie? O, zaraz będziemy tutaj y, próbować latać. O, Jurek już zmarzł, a ja za chwilę się wybieram w powietrze. Janek, poka Janek pokaże, jak, jak amortyzatory działają. Weź tam, y, Waldek, na dół. O, czekaj, czekaj, czekaj. O, amortyzator godny samochodu. No, ciekawe. Trochę mi już zimno w rękę, muszę kończyć. Zakładam rękawiczkę. No, zaraz Janek będzie dosiadał swój rydwan. Przyjechaliśmy, żeby dzieciaki sobie trochę polatały, pojeździły, przepraszam. A my spróbujemy tutaj ten, polatać. No, żeby w nosa nie dostał. Konstruktor Janek rusza. Ostatnio przy jakimś takim ostrym manewrze się wywrócił. Trochę zmarzł.